W dniu dzisiejszym chciałem omówić zagadnienia związane z uprawnieniami, czyli ze świadectwami kwalifikacyjnymi. Bardzo często dzwonią do mnie osoby z zapytaniem takim: czy u Pana można wyrobić same pomiary? Mam eksploatację, mam dozór, chciałbym pomiary. Podobno można zrobić same pomiary. Nie, proszę Państwa, nie można zrobić samych pomiarów. Eksploatacja wraz z pomiarami lub dozór wraz z pomiarami. Trzeba na to zwrócić uwagę. I właśnie dziś chciałem pokazać, w którym miejscu to powinniśmy poszukać, bo widzę, że oczywiście macie już ileś lat te uprawnienia, tak, czyli świadectwa kwalifikacyjne, a mimo to nie wiecie, kiedy one są potrzebne, gdzie, o co tu chodzi, tak? Kiedy one są potrzebne pomiary, kiedy nie są potrzebne pomiary. Niektórzy mówią, aparatura kontrolno-pomiarowa to są pomiary, a inni znów twierdzą, że nie. Dlatego chciałbym się dziś w tym momencie do tego odnieść. Pierwsza sprawa. W tamtym roku zmieniło się rozporządzenie, tak, które wprowadza możliwość egzaminowania według starego i nowego załącznika. I też chciałem to pokazać. Oczywiście często ludzie mówią coś takiego. Teraz w grupie pierwszej, w grupie elektrycznej powinno być trzynaście punktów, a nie dziesięć. Obowiązują panowie obydwa załączniki. Może być to w grupie pierwszej punktacja od jeden do dziesięciu, a może to być punktacja od jeden do trzynastu. Komisje kwalifikacyjne, tak samo jak świadectwa kwalifikacyjne, są powoływane, komisje są powoływane na pięć lat. Świadectwa kwalifikacyjne też mają ważność pięć lat. Czyli jeżeli komisja została powołana przed dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to ona będzie nadal istniała do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Czyli do tego czasu może wydawać świadectwa kwalifikacyjne według starego załącznika. Tak, czyli według punktacji od jeden do dziesięciu. Nowe komisje, które zostały powołane po, można powiedzieć, w sierpniu, wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego, te komisje już będą egzaminowały według nowego załącznika. To jest okres przejściowy i nikt nie może Wam powiedzieć, że te uprawnienia, czyli te świadectwa kwalifikacyjne, są nieważne. Tak, bo też się z czymś takim spotykam. Trafia się jakiś nawiedzony, za przeproszeniem, B H P-owiec i mówi coś takiego. No niestety, ale te świadectwa kwalifikacyjne są nieobowiązujące. Albo ktoś mówi, z tymi uprawnieniami, czyli z tymi świadectwami nie wejdziesz pan na mój obiekt, bo one są już przy-, nieważne. Nie ma czegoś takiego. Niech pokaże podstawę prawną i niech się na nią powoła. Nie ma czegoś takiego.
Oczywiście można to wszystko sprawdzić na stronach U R E. Tak, oczywiście mówię o rozporządzeniu, które weszło z dniem pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego. I też bym chciał powiedzieć kilka z, y, spraw, które właśnie dotyczą i pomiarów, i zagadnień związanych z pomiarami. Oczywiście wiecie o tym, że mam stronę Pomiary instalacji elektrycznych, na których można spotkać wiele wiadomości i widzę, że ten temat non-stopa się jak gdyby powtarza. Dlatego chciałem właśnie pokazać, naznaczyć, w którym miejscu są pomiary, kiedy one są potrzebne, a kiedy mogą, a kiedy możemy używać aparatury kontrolno-pomiarowej. Tak? Chciałbym to rozróżnić, bo widzę, że cały czas jest z tym problem. Oczywiście patrząc sobie na, y, tutaj na możliwości, tak, czy można powiedzieć na to rozporządzenie, które wprowadziło troszeczkę, można powiedzieć, zamieszania, tak, bo kiedyś właśnie w grupie pierwszej było punktów dziesięć, teraz jest trzynaście, w grupie drugiej było dziesięć, jest dwadzieścia jeden, no i tak dalej. Oczywiście zamieszanie się jakieś tam zrobiło, ale no wiadomo, nowe, nieznane, są z tym jakieś, można powiedzieć, turbulencje. I teraz zwróćcie uwagę tutaj, tak, tu, bo ja jestem teraz obecnie w dwóch komisjach kwalifikacyjnych. I egzaminujemy według starego załącznika i według nowego, bo jedna komisja egzaminuje według nowego załącznika, czyli tak jak widzicie od jeden do trzynastu, a druga komisja egzaminuje według załącznika od jeden do dziesięciu. Tak, jestem w obydwu komisjach. I teraz ktoś powie, no dobrze, grupa pierwsza, co, gdzie, komu odpowiada. Widzimy, i tych punktów w grupie pierwszej jest trzynaście, ale jakbyśmy to przełożyli, to grupa pierwsza i coś takiego. Jedynka odpowiada jedynce, dwójka do jednego kilowolta nic się nie zmieniła. Ale już punkt trzeci, widzicie, został rozbity od jednego do trzydziestu, od trzydziestu do stu dziesięciu i powyżej stu dziesięciu kilowoltów. I więcej jak gdyby zmian nie ma, tak? Bo dalej już jest czwórka, piątka, szóstka, siódemka. Tylko oczywiście, zobaczcie, bardzo często robicie taki błąd. Ja już ten błąd widzę, bo osoby robią coś takiego. Patrzą w stare zaświadczenia kwalifikacyjne, mają zaznaczony punkt na przykład drugi i dziesiąty, no i sobie wpisują teraz punkt drugi i punkt dziesiąty. Ja już zazwyczaj to widzę, bo mówię, o, pojawiła się trakcja i nic więcej nie ma. Tak nie powinno być, tak? Trzeba czytać, co my zaznaczamy, w którym miejscu i do czego ten odnośnik jak gdyby nawiązuje. Widzimy, że w punkcie dziesiątym jest trakcja, kiedyś w punkcie dziesiątym była aparatura kontrolno-pomiarowa.
I właśnie chciałbym się odnieść do tej aparatury kontrolno-pomiarowej i do pomiarów. Bo ktoś powie, w którym miejscu są pomiary, a w którym miejscu jest aparatura kontrolno-pomiarowa. Patrzcie. W punkcie dziesiątym według starego załącznika mamy coś takiego. Aparatura kontrolno-pomiarowa oraz urządzenia, tam instalacje, tak i tak dalej, i tak dalej. I w drugim miejscu mamy coś takiego, troszkę niżej. Obsługa, konserwacja, remont, montaż, prace kontrolno-pomiarowe. To słowo, prace kontrolno-pomiarowe, to są pomiary. I teraz czym się różnią pomiary od prac kontrolno-pomiarowych? Ktoś powie jedno i to samo. No jasne. A czym się różni aparatura kontrolno-pomiarowa od prac kontrolno-pomiarowych? Już tłumaczę. Aparatura kontrolno-pomiarowa, czyli ten punkt dziesiąty, jest to nic innego jak odczyt parametrów pracy. Czyli jeżeli jestem elektrykiem, wchodzę do rozdzielni, widzę napięcie, prąd, częstotliwość, odczytuję aparaturę kontrolno-pomiarową. A prace kontrolno-pomiarowe, czyli to, co tutaj jest niżej, co to jest? Te tak zwane pomiary. Tak zwane pomiary są wówczas, kiedy bierzesz przyrząd pomiarowy i idziesz coś pomierzyć. Napięcie, prąd, częstotliwość. Ktoś powie, no dobrze, czyli jeżeli biorę wskaźnik napięcia w rękę, to znaczy, że już nie odczytuję aparatury kontrolno-pomiarowej, tylko robię pomiary. Czy prawda? No mówię, no prawda. No i za chwilę mi ktoś powie, no dobrze, no ale kolego, to w takim bądź razie ja sobie nie wyobrażam, żeby nie było elektryka, który nie ma prac kontrolno-pomiarowych. No bo jak on ma sprawdzić napięcie? Jeżeli uważasz, że prace kontrolno-pomiarowe to jest włożenie wskaźnika napięcia do gniazdka. Już teraz tu odpowiadam. Zobaczcie. Jeżeli ktoś zaznaczył obsługę, to on z automatu powinien mieć punkt dziesiąty, aparatura kontrolno-pomiarowa. Dlaczego? No bo wiadomo, że jeżeli dokonujesz jakichś czynności eksploatacyjnych, to musisz czytać, tak? Musisz odczytywać parametry pracy. Czy to w grupie pierwszej, czy to w grupie drugiej, czy to w grupie trzeciej. A teraz, co to są te prace kontrolno-pomiarowe? Ktoś powie, wkładając wskaźnik napięcia do gniazdka, to rzeczywiście to już nie jest odczyt aparatury kontrolno-pomiarowej. I powtarzam, jest i nie jest. Dlaczego? Bo jeżeli ta aparatura kontrolno-pomiarowa służy Tobie, tylko Tobie, do pracy nad eksploatacją, czyli jeżeli, dajmy na to, wykonuję jakieś czynności w zakresie obsługi, czyli jeżeli coś włączam, przełączam, załóżmy, że ktoś mi mówi, słuchaj, prawdopodobnie na tym obwodzie przepalił się bezpiecznik, czyli wyłączyła się na przykład S K czy coś tam innego. Idź no zobacz, czy tam coś się wydarzyło. I ty teraz zachodzisz Dotykasz wskaźnik napięcia do bezpieczników, czyli do wyłączników nadprądowych i mówisz, aha, rzeczywiście, spalił się bezpiecznik na przykład typu B I, będę go wymieniał. I ktoś powie, no tak, ale użył wskaźnika, więc musi mieć prace kontrolno-pomiarowe w tym momencie, czy nie? Oczywiście, że nie musi. No ale użył wskaźnika. Tak, użył go w zakresie obsługi. Tak, w zakresie obsługi. Ale jeżeli teraz będą za mną, będzie za mną stała grupa ludzi, ja wezmę wskaźnik napięcia, dotknę do szyn i powiem tak, panowie, ta rozdzielnia jest napie- bez napięcia, możecie wykonywać czynności. W tym momencie po twoim pomiarze wysyłasz ludzi. Tak więc to nie służy tobie w zakresie już obsługi. Bo ty po twoim, mówię, po twoim pomiarze, twój pomiar ma wpływ na zdrowie, życie innych osób. Tak, tak samo jak widzicie, robicie na przykład, dajmy na to, y, pomiary wyłączników różnicowo-prądowych, pomiary impedancji pętli zwarcia. I teraz w tym momencie te pomiary mają wpływ na zdrowie, życie innych osób. Bezpośrednio, pośrednio, ale mają wpływ. Dlatego, żeby to było zrozumiałe, tak? Jeżeli dany pomiar, obojętnie czy to będzie wskaźnik napięcia, czy to będzie miernik, jeżeli on mi będzie służył w zakresie obsługi, wystarczy mi punkt dziesiąty. Jeżeli ten sam miernik będę wykorzystał do pomiarów i po nim będzie wpływ na zdrowie, życie innych osób, muszę mieć prace kontrolno-pomiarowe. To jest bardzo, bardzo proste. Tylko trzeba to zrozumieć. I jeszcze jedna sprawa. Gdzie to znaleźć? Zobaczcie, tu mam akurat taką przykładową książeczkę, tak? Bo nieraz ktoś do mnie mówi coś takiego. Mógłby pan zerknąć, czy ja mam pomiary, czy nie mam pomiarów i przysyła mi tą grupę, tutaj tą część. Ja mówię, ja tutaj, to ja nie wiem, czy pan ma pomiary, czy nie, no ale mam punkt trzynasty. I widzicie, nie wiedzą, co mają, tak? Oczywiście, żeby mieć pomiary, to trzeba mieć właśnie w tym miejscu, co tutaj widzicie, prace kontrolno-pomiarowe. Jeżeli to słowo, czyli to na drugiej stronie pod nazwiskiem, tak, nie ma po prostu zaznaczonych prac kontrolno-pomiarowych, czyli nie jest to zaznaczone, czyli na przykład jest obsługa i konserwacja, albo remont, montaż i nie pojawia się słowo prace kontrolno-pomiarowe, w tym momencie nie masz uprawnień w zakresie pomiarów. I teraz często mi osoby mówią tak, wie pan co, ja mam eksploatację i mam dozór. Chciałbym dorobić sobie pomiary. Nie ma czegoś takiego. Musisz mieć wpisane w zakresie eksploatacji prace kontrolno-pomiarowe i w dozorze. Czyli tak de facto musisz otrzymać dwie książeczki. Jedna w zakresie eksploatacji z pomiarami i druga w zakresie dozoru z pomiarami. Nie ma trzech, bo często ludzie na przykład nawet do mnie nieraz dzwonią po egzaminie i mówią, wie pan co, ja miałem eksploatację, dozór i pomiary, a dostałem dwie książeczki. Nie dostałem od pomiarów.
Dlaczego ja o tym mówię? Bo widzicie, wy jesteście osobami anonimowymi. Bardzo często jest tak, że zrobimy tak jak tutaj, zamażę sobie nazwisko i ludzie wstawiają w internet, tak, z pieczątką, tak jak ja jestem przewodniczącym komisji, no i tam widnieje moje nazwisko. No i ktoś powie, no widzisz, gdzie on był, u kogo był na tym egzaminie? Aha, u pana Lamenta, tak? No i bardzo ładnie. Czyli co ten człowiek mu przekazał, że on nawet nie wie, tak? I taka osoba wstawia w internet na przykład, dajmy na to, takie świadectwo kwalifikacyjne z zapytaniem. Co ja mogę robić z tymi pomiarami? <laughs> No i wiecie, jak to na Facebooku. Najlepiej, tak, leć z nimi w kosmos. Albo możesz prowadzić statki kosmiczne i, i czary, mary, dzikie węże. Dlatego zwróćcie na to uwagę, na to, co mówię, tak? Dwa, trzy razy sobie przejrzeć i zobaczyć, co to są pomiary, a co to jest aparatura kontrolno-pomiarowa, żeby to było zrozumiałe. Tak samo jak widzicie, panowie, bardzo często wraca temat, czy mając eksploatację z pomiarami i, mia-, i mając dozór z pomiarami, czy ja mogę robić pomiary? Oczywiście. Oczywiście. Jeżeli masz eksploatację z pomiarami, to wykonujesz te pomiary. Jeżeli masz dozór z pomiarami, to je zatwierdzasz. Jedna i ta sama osoba może dokonać w zakresie eksploatacji pomiarów i w zakresie dozoru je zatwierdzić. Ktoś powie, no ale to jest nieetyczne. Nie wiem, czy to jest etyczne, czy to jest nieetyczne. Norma sześćdziesiąt tysięcy trzysta sześćdziesiąt cztery, rozdział szósty o tym mówi. I ktoś powie, no tak, ale tam jest zapis taki. Prace kontrolno-pomiarowe są to prace szczególnie niebezpieczne, powinny być wykonywane w minimum dwie osoby. No i czytaj dalej. Wystarczy, że jedna z nich jest przeszkolona w kwestii B H P. Czyli ta druga osoba jest ci tylko do tego potrzebna, żeby w razie czego, ze względu na to, że to są prace szczególnie niebezpieczne, wyłączyła ci zasilanie. Ale ona ci nie jest potrzebna do protokołu. W żadnym wypadku. Czyli, tak jak jeszcze raz mówię, prace kontrolno-pomiarowe muszą być wykonywane w dwie osoby, ale protokół sporządza osoba z eksploatacją i osoba z dozorem ją zatwierdza. Jeżeli interesują Cię zagadnienia związane właśnie z pomiarami instalacji elektrycznych, zapraszam na moją stronę. O stronę o pomiarach instalacji elektrycznych. Teraz właśnie będę też współpracował z firmą Sonel. Ma po nowym roku będą oczywiście wydawane, y, nowe, nowe broszury, które prawdopodobnie będę udostępniał wśród uczestników. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, teraz na przykład mam bardzo fajną tą książeczkę Profesjonalne przyrządy pomiarowe. Tam one są opisane, są wszystkie mierniki, możliwości pomiarowe mierników, oczywiście firmy Sonel, tak? Możliwości tych mierników.
Zakresy, ważne to jest, panowie, tak? Bo jeżeli, tak jak jeszcze dajmy na to kilka lat do tyłu, nie widziałem zbytnio różnicy między miernikiem M P I pięćset dwadzieścia a pięćset trzydzieści, tak już teraz wiem, że to jest przepaść. I dlatego warto przed zakupami zapoznać się z tym, tak, żeby nie robić pochopnie decyzji, bo ktoś powie, ach, tam różnica dwóch tysięcy czy tysiąc pięćset to jednak jest troszeczkę dużo. Nie. W tym momencie między pięćset dwadzieścia a pięćset trzydzieści to nie jest dużo, bo jednak te mierniki dzieli przepaść. Tak ktoś powie, a miernik pięćset czterdzieści, no może jeszcze lepszy, ale ja mówię o tych dwóch, pięćset dwadzieścia, pięćset trzydzieści, bo posiadałem je, tak? Jest przepaść między tymi miernikami. Mówię, jeżeli ktoś chce takie broszury, tak, bo mam, oczywiście mam do rozdania takich, y, pięć zestawów, a może jeszcze troszeczkę więcej, zobaczymy. Znaczy mam ich więcej, tak, ale jest jeszcze kwestia przesyłki. Oczywiście przesyłka jest na mój koszt. Dla osób, które wejdą na moją stronę, zaproszą tak kilka osób znajomych z branży, no to oczywiście, y, będę rozlosuję sobie te osoby i udostępnię, tak, dla trzech osób najbardziej aktywnych, tak, czyli najwięcej osób, które mi zaproszą osoby na, na moją stronę oraz ze wszystkich, tak, czy dodasz jedną osobę, czy dodasz, dodasz pięć. Oczywiście będą dolosowane jeszcze dwa zestawy dla takich osób. Tak, zapraszam. Jeżeli, mówię, kogoś interesują te zagadnienia, można również dzwonić. Tak, jeżeli widzicie właśnie tutaj, y, adres mailowy, tam jest również mój numer telefonu osiem osiem siedem siedem osiem osiem siedemset dwa. Zapraszam i dziękuję za uwagę.